Jest zima i tego w niektórych częściach Polski nie da się ukryć. U nas akurat śniegu nie ma, ale za kilka dni ma niby być, więc musimy być gotowi, Abi, tak?
I dokładnie taki mamy zamiar, aby się do niego przygotować. Dlatego postanowiliśmy, że stworzymy sanki, które będą nie tylko dla dziecka, ale i dla rodzica, a właściwie dla rodzica z dzieckiem.
Plan jest taki, że to będzie jednak naturalny napęd nawet, nie? Gdyby górki nie było. <laughs>
Dokładnie. Zabieramy się za planowanie, a później standardowo polecimy po potrzebne materiały. Tak jak powiedzieliśmy, sanki mają być rodzinne, więc z założenia muszą być nieco większe od standardowych egzemplarzy. Nie możemy przy tym przesadzić, bo trzeba będzie je prowadzić pod górkę, a zatem oprócz ciężaru bąbelków liczymy jeszcze ciężar konstrukcji. W głowie mieliśmy sporo pomysłów na ostateczny wygląd sani. Postanowiliśmy jednak połączyć kilka z nich i stworzyć jedną wspólną wizję.
To co, Abi? Gotowe?
Mhm.
Tak, żółwik?
Meduza.
<laughs> Co to znaczy? Aha, dobra. <laughs> Idziemy.
Jak zwykle przy tego typu projektach najlepiej sprawdzą się drewniane moduły wykonane ze sklejki. To ona będzie tu głównym budulcem. A jak mówimy o sklejce, to nie może zabraknąć wszelkiego rodzaju wkrętów czy kleju do drewna. Na płozy wykorzystamy zaś stalowe płaskowniki. Zamykamy auto i zabieramy się za konkretną robotę.
O, zamknęły się drzwi. Nieraz się psują.
Nie trzeba!
Tak, tak, zawsze na koniec chętnie. <laughs>
No dobrze, czas ruszyć z pracą, a ta jak zawsze zaczyna się od wyrysowania elementów na sklejce. Na początek weźmiemy się za podwozie sani. Pierwsza poza jest wycięta. Można powiedzieć śmiało, że z ręki wyszło to całkiem elegancko.
Pięknie.
Ale żeby sobie jeszcze bardziej ułatwić pracę, mamy tutaj założony frez, który służy po prostu do kopiowania. Za pomocą naszego wzoru i tego frezu zrobimy idealnie taki sam drugi element. Tam jest płyta. Dawaj. Zanim jednak powstanie kopia, trzeba odpowiednio zabezpieczyć elementy przed niepożądanym przesuwaniem się. Potem przy użyciu frezarki wycinamy drugą część, kierując się dokładnie po krawędzi elementu, który chcemy skopiować. Fajny bajer, który warto mieć pod ręką.
To ładne dwa elementy już są wycięte.
Dokładnie. I my założyliśmy kolejny frez, tym razem taki, który będzie nam tutaj krawędzie zaokrąglał. Będzie to ładnie, równiutko zrobione, także będzie wyglądało estetycznie. Jeśli nasz śnieżny pojazd ma przyciągać uwagę, to z pewnością musimy odpowiednio wykończyć jego elementy. Szybka zmiana końcówki i to, co przed chwilą było kanciaste, w mgnieniu oka zmienia się w zaokrągloną krawędź.
Abi, mogę powiedzieć tak. Good job. Podoba mi się to.
Skoro mamy już wytyczony kierunek, to możemy wykończyć drugą płozę w dokładnie ten sam sposób. Frezujemy rzecz jasna tylko górną część, bo od dołu przykręcać będziemy płaskownik. Stąd też nie potrzeba tam żadnych zaokrągleń.
Ale żeby nie było, to nie jest ostatnia część płozy, bo teraz musimy poszerzyć dół tutaj, aby metalowa część tutaj się fajnie oparła. Fajnie, nie? Jedna część skończona, trzeba się brać za drugą. <laughs>
Jeśli oglądaliście kiedyś Dzień Świstaka, to można powiedzieć, że jest tu trochę podobnie. Wracamy jak w filmie do początku, czyli do odrysowywania, z tym wyjątkiem, że cały element skracamy na jego szerokości. Potem coś, co już znacie, wycinanie i kopiowanie części. Jeszcze dobrze ich ze sobą nie połączyliśmy, <laughs> Arci już zaczął czuć wiatr we włosach. Łatato!
A, czyli teraz tak, metoda klejenia i skręcania.
Na całej powierzchni tej skróconej części płozy rozprowadzamy klej i rozsmarowujemy go dokładnie. Następnie przykładamy całość do szerszego elementu i skręcamy przy użyciu wkrętów do drewna. Klejenie i skręcanie mamy więc odhaczone. Ewentualne nierówności szlifujemy, bo podwozie musi być przecież precyzyjnie wykonane. Pora dorobić stalowe płozy. Samo drewno oczywiście zaraz by się zniszczyło, zawsze jakiś tam piaseczek, kamyczek, no i byłoby to poszarpane. Mamy tutaj dość solidne stalowe sztabki.
Tak. No i to wbrew pozorom też jest bardzo ważny element teraz na początku. A później to już będzie sama przyjemność, czyli yy, konstruowanie karoserii, <laughs> czyli nadwozia.
Najpierw na stalowym płaskowniku wyznaczamy środek i nawiercamy go w równych odstępach. Dzięki temu solidnie połączymy ze sobą elementy.
Abi zrobił otwory, które teraz rozwiercam, tak żeby, no zobaczcie, główka schowała się po wkręceniu. Tutaj będzie wszystko później podszlifowane, więc elegancko się wyrówna.
Miejsca mocowań są gotowe, więc można podkuwać płozy. Czynność ta wymaga nieco siły, bo stalowy płaskownik trzeba nieco zgiąć. Jak to mówią, nic na siłę, wszystko młotkiem. Ważne jednak, aby uzyskać pożądany kształt. Dopiero wtedy stosujemy wkręty i odcinamy nadmiar stalowej części. No dobra, ale co dalej? W założeniu od każdej płozy wychodzić mają boki. Wracamy więc do wyrysowywania i wycinania. Hm, ponownie. Tak jak ostatecznie będą wyglądać te części, zależy tak naprawdę od waszej wyobraźni. Frezarka jest w stanie zdziałać cuda, więc możecie się wzorować na tym, jak to wychodzi u nas, lub zaszaleć i zrobić coś po swojej myśli. Frez do kopiowania. Dwa takie same elementy.
Perfekt. Może i taka praca wygląda na żmudną, ale jak się majsterkuje we dwóch, to idzie znacznie weselej. Obrabiamy krawędzie i zabieramy się za składanie wspomnianej karoserii. Oba elementy przykręcamy od wewnętrznej strony, dzięki czemu część płozy będzie wszystko podpierała. Aby uniknąć niechcianych przesunięć, używamy też ścisków stolarskich. Pora połączyć wszystko wspornikami. Pomaga mi tu wesoły pomagier, zobaczcie. Z oczka, szeroki uśmiech. O, tak jest, wesoły pomagier. Razem z wesołym pomagierem tworzymy dwa takie wsporniki. Przy użyciu konfirmatów łączymy je pomiędzy płozami, co da nam fajną podstawę do budowy siedziska.
Zastanawiam się jeszcze, czy nie zmienić projektu na mini terenówkę. <laughs> Ten projekt ma naprawdę wiele twarzy, znaczy może mieć wiele twarzy. Dzisiaj będzie sankami, a zobaczycie, latem jeszcze zrobimy z tego wyścigówkę.
Coraz więcej elementów się tutaj pojawia. Mamy już docięte deseczki na siedzisko. Pora to wszystko montować, żeby nasze sanki były już konstrukcyjnie gotowe. Jak już będą konstrukcyjnie gotowe, zaczniemy je ozdabiać. No dobrze, deseczki na siedzisko same się nie przykręcą, a zatem w niewielkim odstępie mocuję je jedną obok drugiej. Archie w międzyczasie zajmuje się oparciem, a konkretnie stworzeniem w nim otworów.
Z jednej strony już ponawiercałem, ale nie do końca, tak żeby właśnie o takie zadziory nie powychodziły, więc jedziemy z drugiej.
Kiedy wszystkie otwory będą już zrobione, tworzymy lekkie zaokrąglenie w górnej części. Po oszlifowaniu powierzchni dodajemy po bokach niewielkie listewki, które umożliwią nam dołączenie oparcia do reszty konstrukcji. Z przodu musimy wykonać miejsce na nogi. Tu również wiercimy kilka otworów, dzięki którym śnieg nie będzie zalegał w środku sani. Całość zamknie sklejka spinająca płozy i usztywniająca całość ze sobą. Aby dorosła osoba mogła podróżować razem z dzieckiem, potrzebne są jeszcze podnóżki. Na nich oprze się cały ciężar ciała, więc kilka sporych wkrętów przyda się w tym miejscu.
W międzyczasie, jak powstawały sanie, Abi złożył jeszcze taką skrzyneczkę, a ja skoczyłem jeszcze do Castoramy, bo oczywiście zapomnieliśmy kupić rączek. Przykleimy rączki, żeby nam zimą nie przymarzły <laughs> i będzie cieplutko, przyjemnie.
Mhm.
To po środku już złapiemy.
A skrzynka? Nie ma co ukrywać. Przydatna rzecz.
Tak.
Można sobie włożyć tutaj te telefon, telewizor <laughs> chciałem powiedzieć.
Wszystko, co chcecie, pomyślcie sami, co możecie na takim stoku sobie wrzucić. <laughs> Ja już wiem.
Poziomica w dłoń, bo koniec projektu jest już bliski. Mocujemy skrzynkę pomiędzy ramionami sań, a potem dodajemy wspomniane rączki. Na koniec robimy jeszcze otwory na przewleczenie liny do ciągnięcia, a potem wszystko lakierujemy. Tym samym dorzucamy kolejny projekt do puli zrealizowanych pomysłów, które zawsze chcieliśmy wykonać. Prosta, przemyślana konstrukcja powinna dobrze poradzić sobie na śniegu. Ale czy tak naprawdę będzie? Nie możemy sobie pozwolić, aby tego nie sprawdzić.
Everybody, yeah, everybody,
Jak Madzia?
Super. Ekstra, idziemy jeszcze raz.
Tak, sami robiliśmy, właśnie testujemy, czy działają.
Miazga. Fajnie, bo tak i właśnie rodzic korzysta, nie?
<laughs> No właśnie.
Dziecko skorzysta, super.
Nie można odmówić tego, że sanki wzbudzają zainteresowanie.
Ale te w domu nosiły.
Zostaliśmy już kilka zapytań, ile kosztują takie sanki, <laughs> więc projekt się podoba.
Uśmiechy na twarzach dzieciaków, dobra zabawa i szereg zapytań. Gdzie kupiliśmy taki sprzęt? To najlepsza pochwała, jaką mogliśmy dostać. I choć sanie świetnie suną po śniegu, dając mnóstwo frajdy, to w mojej głowie dalej echem odbijają się słowa Archiego.
Ten projekt ma naprawdę wiele twarzy. A zobaczycie, latem jeszcze zrobimy z tego wyścigówkę.